Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku waszej ulubionej serii i w sumie jedynej serii na moim kanale, czyli Lump Week. W tym materiale pokażę wam jak zwykle lumpowe trafy tygodnia w końcowej jego fazie oraz moje prywatne LPU. Standardowo dla tego formatu proszę was o zostawienie łapki w górę oraz napisania komentarza. Bardzo mi w ten sposób pomagacie oraz znacząco zwiększacie moje zasięgi. Dodatkowo jeżeli interesuje cię lumpowy streetwearowy content, zostaw subskrypcję na kanale. Jeżeli dodatkowo nie chcesz ominąć żadnego mojego materiału, zostaw dzwoneczka. Jeżeli już to zrobiłeś, oczywiście wpadaj na mojego Instagrama oraz na TikToka, na którym już niedługo coraz częściej będą pojawiać się jakieś fajne materiały. Niestety ze względów prywatnych musiałem na jakiś czas zrobić przerwę od TikToka i materiały pojawiały się rzadziej, ale mam nadzieję, że niedługo się to zmieni i znowu będziecie mogli oglądać na TikToku moje lumpowe LPU. Tutaj od razu jeszcze zaznaczę, jeżeli będę na przykład jakoś dziwnie mówił, czy będę miał zmieniony głos, no to bardzo was przepraszam, ale trochę się rozchorowałem. Katar katarem, ale na lumpę oczywiście trzeba było chodzić, więc zaraz pokażę wam moje LPU. Coś jeszcze miałem powiedzieć, ale zapomniałem, więc bez zbędnego przedłużania po prostu lecimy do pierwszej rzeczy, no i chyba zaczniemy od piłkarskich trafów. Jeżeli chodzi o piłkarskie znaleziska, w tym tygodniu głównie dominowała Liga Angielska. Dodatkowo pojawiła się jedna bardzo fajna vintage'owa piłkarska koszulka z niższej ligi angielskiej, które nie trafiają się aż tak często. No i zaraz pokażę wam jeszcze jedno trafienie, które złapałem o dziwo na Vinted. I właśnie mówiąc o tej rzeczy z Vinted, pokazuję wam tą koszulkę. Jest to koszulka reprezentacji Norwegii z Mistrzostw Świata z 1998 roku. Zrobiona oczywiście na starych vintage'owych tagach Umbro. Z tyłu numerek 8, z tego co się dowiedziałem, był on niestety dorabiany. Oryginalnie w tych koszulkach numerki miały trochę inną czcionkę. No i z przodu bardzo fajny motyw, są to oczywiście haftowane emblematy. W sumie za tą koszulkę zapłaciłem z shipem około 28 zł, więc praktycznie cena taka jak w lumpie. Kolejne fajne piłkarskie znalezisko, czyli koszulka angielskiego zespołu Liverpool. Jest to koszulka z sezonu 19-20, więc w miarę nowa produkcja. Logo sponsora na rękawie oraz oczywiście główny sponsor na przodzie. Bardzo ładne koszulki mieli w tamtym sezonie, fajny motyw z paskami. Tutaj jeszcze z tyłu haftowane szczegóły. Koszulka w całkiem sporym rozmiarze 2XL, no i zapłaciłem za nią 12 zł, więc całkiem uczciwa cena. Dodając oczywiście, że jest w stanie niemalże idealnym. Teraz kolejny przykład na to, że warto przeszukiwać kosze na odzież niesortowaną. Bardzo ładna wyjazdowa koszulka Chelsea. Kolejny angielski zespół, tym razem z Londynu. Koszulka z sezonu 2019. Wy tego niestety nie zobaczycie na kamerze, ale kiedy obejrzałem ją dokładnie w domu, okazało się, że z tyłu są jakieś bardzo duże plamy. Sama koszulka jest biała, plamy mają taki odcień szarości, nie rzucają się aż tak bardzo w oczy, no ale niestety są. Być może spróbuję coś z tym zrobić, ale wątpię, żeby się coś udało, ponieważ plamy z tego materiału spiera się naprawdę bardzo trudno. No ale za koszulkę zapłaciłem w sumie tylko jedną złotówkę, więc jeśli nawet miałaby leżeć w mojej kolekcji, no to i tak warto. No i teraz przyszła pora na bardzo fajne piłkarskie znalezisko. Wątpię, żebym dobrze przeczytał nazwę tego zespołu, więc tutaj pokazuję wam dokładny herb. Najprawdopodobniej nigdy nie słyszeliście o tym zespole, ponieważ jest to zespół z niższych lig angielskich. Występuje on na 5. lub 6. poziomie rozgrywek w Anglii. Rzecz jest naprawdę rzadka, ponieważ pochodzi ona z roku 1999.
A jak wiadomo, im klub jest mniejszy, tym nakład takich koszulek do kupienia jest mniejszy. Tym bardziej, że koszulka jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, posiada ona tylko jedynie kilka kulek. Tutaj jeszcze mogę wam pokazać metkę. Z tyłu niestety puste, więc nie jest to raczej wersja meczowa lub dla zawodnika. No ale i tak oczywiście bardzo fajne, klimatyczne znalezisko. Kolejny angielski zespół, który bardzo często pojawia się w moich LPU. Pomarańczowa wyjazdowa koszulka z sezonu bodajże 2011, jeszcze ze sponsorem Northern Rock. Plecki niestety puste, zapłaciłem 14 zł. No i na koniec ostatnie znalezisko, czyli sezon 2012-13. Angielski zespół Preston, który bodajże występuje w drugiej lidze angielskiej. Z tyłu na szczęście oryginalny numerek. Sama koszulka jest niestety mocno przetyrana, ma dużo plam. No ale mimo wszystko dla fana piłki nożnej zawsze bardzo cieszą takie koszulki z niższych lig lub mniej popularnych zespołów. Ze względu na jej stan zapłaciłem za nią tylko kilka złotych, więc leci do mojej kolekcji. No i jeżeli ktoś nie jest fanem piłki nożnej, teraz będą pojawiały się już zwykłe itemy, więc zapraszam do oglądania. Pierwszy item to takie bardzo fajne, klimatyczne spodenki Adidasa. Gdyby komuś się spodobały i chcielibyście je kupić, to tutaj macie kodzik. Lampa niestety jak zwykle mocno prześwietla, ale mają tutaj taką nahaftowaną grafikę. Z drugiej strony klasyczne logo Adidasa. Najbardziej cieszy mnie to, że są one w moim rozmiarze, więc na pewno gdzieś w nich wyjdę. Teraz fajne znalezisko, jest to koszulka Versace spod linii jeans i koszulka ta cieszy mnie dlatego, że leżała w lumpie około pół godziny, zanim ją powinąłem. Przede mną oglądało ją co najmniej kilka osób, ale nikt nie zwrócił uwagi na nadruk. W sumie to ja też tego nie zrobiłem i zdziwiło mnie to, że koszulka nie ma metki. Po prostu została ona odcięta. Na pewno każdy kojarzy motyw Versace, jest to właśnie coś takiego. Dużo złota i zdobień, więc postanowiłem zajrzeć do środka, no i oczywiście znalazłem oryginalne metki Versace. Kolejny vintage'owy item, tym razem 2003 rok. Bardzo klimatyczna koszulka Funky Brown. Tutaj macie jeszcze tył, musicie przyznać, że naprawdę fajny efekt wash. Koszulka jest praktycznie cała szara. Bardzo żałuję, że nie jest rozmiar lub dwa większa, ponieważ sam bym gdzieś migał. Teraz rzecz, której miałem w sumie nie brać, ale ostatecznie znalazła się w moim koszyku, czyli vintage'owe spodenki Playboya. Jeżeli ktoś lubi klimaty Y2K, no to na pewno się komuś spodobają. Tutaj na kieszeniach oczywiście motyw z króliczkami Playboya, a dokładnie z górną częścią logo, czyli z uszami. No i oczywiście oficjalna metka z kolekcji Playboya. Tutaj jeszcze wziąłem takiego szelesta, fajną lekką kurteczkę, ponieważ bardzo lubicie markę Starter. Klasyczna rzecz, fajnie sprawdzająca się na aktualną wieczorną pogodę. No i lecimy bez przedłużania dalej, nie mam dzisiaj posortowanych itemów i wszystko nagrywam też jednego dnia. Grafik jest napięty i niestety nie zawsze mam czas nagrać wszystko tego samego dnia, kiedy kupię rzeczy. Tu akurat pamiętam, ponieważ rzecz kupiona dzisiaj, czyli bardzo ładny, klasyczny krunek marki Tommy Jeans. Mimo że nie są to zupełnie moje klimaty, no to wziąłem tą bluzę, bardzo ładne, haftowane logo. Dokładnie pochodzi ona z roku 2018. Bluza ma kilka plamek oraz dziurkę z plamami, myślę, że sobie poradzę. No i zapłaciłem za nią tylko dychę.
W ogóle jakoś w tym tygodniu było strasznie dużo polskiego high-endu. Tutaj wasza kolejna ulubiona marka, czyli Emporio Armani. Z tańszej podlinii EA7. Metka niestety nie ma washtaga, ale wszystko inne się zgadza, więc jest na pewno oryginalna. Kiedy to nagrywam, jest piątek i dzisiejsza dostawa niestety była totalnie beznadziejna. Znalazłem tylko kilka polówek Ralpha, więc myślałem, że dzień jest totalnie stracony. Wszedłem do kolejnego małego lumpa, do którego zwykle nie wchodzę. No i znalazłem takie przepiękne spodenki Evisu. Oddalę się trochę, żeby wam pokazać, że są to shorty. Myślałem, że już po prostu nic nie zepsuje tego dnia, ale okazało się, że spodenki są fejkowe. A szkoda, bo naprawdę bardzo fajny model z takim smokiem. No i oczywiście klasyczne logo Evisu na kieszonce. Zapłaciłem za nie całe 14 zł, no i bardzo żałuję, że okazały się fejkowe, ponieważ są na mnie dobre. Teraz klasyczek, zapłaciłem za nie 20 kilka złotych, klasyczne szare dresy Nike'a, bez żadnych udziwnień czy ściągaczy. Teraz minimalistyczna bluza Reeboka, zwykły krunek, zapłaciłem za niego 6 zł i w zasadzie tylko dlatego ją powinąłem. Teraz fajna rzecz, koszulka z gorylem. Kiedy ją powinąłem w lumpie, myślałem, że jest to jakiś nowszy bootleg po prostu stylizowany na vintage, ale na szczęście w domu znalazłem datowanie, jest ona z roku 99, więc bardzo fajna, klimatyczna rzecz. Tutaj jakiś nowszy bootleg Metalliki zrobiona na Asosie. Jeszcze powinąłem sobie takie fajne spodenki Nike'a. Zbliża się lato i nie wyobrażam sobie po prostu w lecie chodzić w długich spodniach. Wiem, że mnóstwo osób tak robi, ale ja po prostu nie jestem w stanie wytrzymać. Kolejne krótkie spodenki, tym razem Lacoste. Klasyczne navy z małym logo krokodyla oczywiście na nogawce. Tutaj kolejne shorty, tym razem marka Jordan. Bardzo się cieszę, że wpadają takie itemy, ponieważ akurat szukałem spodenek na lato, no i wpadną u mnie jak złoto. Tutaj jeszcze na szybko bardzo fajna 3M-owa kurtka Ellesse. Trzeba będzie ją delikatnie doczyścić, ale szkoda było ją zostawić. Mimo tego, że kosztowała lekko ponad dwie dychy, no to naprawdę bardzo fajna rzecz. Tutaj już lepsza rzecz, jest to hoodie marki Majestic, czyli jednego z popularniejszych producentów rzeczy baseballowych. Tutaj akurat popularny zespół Yankeesów, haftowane logo, bardzo fajna, ciężka bluza. Tutaj klasyczny long sleeve z nowszych kolekcji Ralpha Laurena. Tak jak mówiłem, przez ostatni tydzień wpadło trochę polskiego high-endu, kolejna bluza Ralph Lauren, tym razem navy, klasyczne wasze ulubione zip hoodie. Kolejne dwie polówki Ralpha, taka bardzo ładna z nowszych kolekcji błękitna oraz ze starszych kolekcji duża brązowa. Teraz coś dla fanów rocka lub metalu, bardzo fajna koszulka zespołu Eagles z roku 96 na licencji z roku 1994. Wątpię, że zobaczycie licencję, ale jeżeli wam się uda, no to proszę, tutaj macie przybliżenie. Z przodu bardzo fajny nadruk w stylu takiego tribala, no i logo z tyłu, które dużo bardziej mi się podoba. Oczywiście jest to oficjalna koszulka z trasy koncertowej. Teraz hoodie, który muszę wam serdecznie polecić, naprawdę bardzo fajny krój. Kolor na kamerze jest lekko przekłamany, ale mimo wszystko naprawdę bardzo fajna bluza, zapłaciłem za nią tylko 6 zł. No i ostatnie dwa itemy z dzisiaj. Pierwszy z nich to taki Warner Bros. Super klimatyczny nadruk ze wszystkimi bohaterami. Niestety nigdzie nie znalazłem licencji z dokładnym rokiem, metki też są wycięte, ale najprawdopodobniej koszulka pochodzi z wczesnych lat 2000.
No i na koniec marka, która swój pik popularności ma już dawno za sobą, czyli HUF. Zwykła czarna kurtka z dużym logo, najprawdopodobniej jest ono odblaskowe. Lekka czarna kurtka, z przodu również ma to samo logo. Wygrzebałem ją w koszu na odzież niesortowaną oraz zapłaciłem za nią tylko 2 zł. Szkoda byłoby ją zostawić, tym bardziej, że ma niezniszczony nadruk, muszę ją jedynie wyprać. No i tak się prezentuje całe LPU z tego tygodnia. Jest kilka fajnych rzeczy. Może nie było jakiejś super rewelacji, ale mimo wszystko i tak nie był to najgorszy tydzień. Lecę zrobić podsumowanie lumpowych trafów tygodnia i zaraz widzimy się w kolejnym kadrze. No i jedziemy z lumpowymi trafami z tego tygodnia. Na samym wstępie chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za zwiększenie zasięgów. Zwiększyliście je ponad dwukrotnie po moich prośbach, więc naprawdę bardzo wam dziękuję za nadsyłanie swoich znalezisk. Dzięki temu, że nadsyłacie swoje trafienia, urozmaicacie tą serię. No i przez to więcej osób ma szansę na wyróżnienie oraz na zwycięstwo w ostatecznym konkursie. W momencie, kiedy nagrywam ten materiał, niedługo pojawią się wybory trafienia kwietnia. Jest kilku mocnych kandydatów, więc naprawdę bardzo serdecznie zapraszam do obserwowania grupy Lumpowicze, gdzie pojawi się ten post. Ja sam obrałem taktykę, żeby wcześniej nie przeglądać waszych trafień. Oczywiście w znacznej części staram się zostawić wam reakcje oraz serduszka, ale też mnóstwo trafień nie widziałem, więc będzie to na bieżąco komentowane. Nadesłaliście ponad 100 waszych znalezisk, więc zrozumiałe, że będę pokazywał wam tylko te z największą ilością reakcji. Pierwszym takim znaleziskiem są moje przepiękne New Balance 560. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek pokazywałem wam je na kanale, więc tutaj proszę. Bardzo fajny vintage'owy shape, uzyskałem 9 reakcji, bardzo wszystkim dziękuję. Teraz lecimy z eleganckim, klasycznym znaleziskiem Acnewiusza, który znalazł naprawdę bardzo klimatyczną marynarkę marki Escada za 14 zł. Tak samo jak ja, uzyskał on 9 reakcji, serdeczne gratulacje. Dalej znalezisko naszego moderatora, czyli Oskara. Bardzo ciekawe akcesorium marki Prada. Zawsze pod znaleziskami tej marki zostawiacie mnóstwo reakcji, nie wiem, od czego to zależy, chyba bardzo lubicie tą markę. Teraz kolejne znalezisko Acnewiusza, który znalazł bardzo klimatyczną koszulkę vintage 1990 roku Van Morrison na single stitchu pojedynczym szwie, kupiona za 16 zł, naprawdę przepiękna koszulka z motywem łabędzia. No i Acnewiusz może doliczyć do swojego konta kolejne 7 reakcji. No i lecimy dalej, kolejne akcesoria, w sumie 14 reakcji uzyskał Marek, który bardzo, ale to bardzo często podsyła mi swoje znaleziska na Instagramie, serdeczne dzięki. Dwa bardzo odległe od siebie klimatami znaleziska, czyli skrajny streetwear oraz coś high-endowego. Dwie czapki, które na pewno idealnie sprawdzą się na nadchodzący letni sezon. Pierwsza z nich to przepiękny, misternie zdobiony bucket hat marki Ferragamo, a kolejna czapka to fajny kaszkiecik z kolaboracji z Stussy oraz Fred Perry. No i na koniec już nie będę wam pokazywał zdjęcia, ale dodatkowo jeszcze klapki Moschino. Wysyp akcesoriów idealnie sprawdzających się na lato. No i żeby tych akcesoriów było mało, znalazł on 20 nowych zapakowanych itemów marki Ed Hardy. Ja naprawdę nie wiem, Marek, jak ty to robisz, napisz do mnie na priv, często podsyłasz mi swoje znaleziska i daj mi jakiś poradnik. Naprawdę super znaleziska, nie mam do ciebie słów, jakie trafy nam podsyłasz. Kolejny item, znalezisko Karola, który w tym tygodniu uzyskał 14 reakcji. Bardzo fajny, gruby, nabity pufer marki Nike.
Jak pisze autor, są to lata 80., ale raczej skłaniałbym się do późniejszego datowania, bardziej w klimatach lat 90. lub nawet 00. Jak sam autor napisał, jest to kurtka dwustronna, co jest niebagatelnym, ogromnym plusem. No i lecimy w tym tygodniu do zwycięzcy, czyli do Błażeja, który uzyskał 28 reakcji. Mój ogromny grail, który chciałbym sobie kiedyś sprawić, czyli Yeezy 500. Mimo że są to buty szeroko dostępne, no to mimo wszystko jakoś szkoda mi kasy i chodzić w takich drogich butach. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale dla mnie mój taki limit butów do chodzenia, no to jest około 300 zł. Wyżej po prostu już mi szkoda w nich chodzić. Miałem kilka par Yeezy, ale byłem w nich dosłownie kilka razy, no bo tak jak mówię, szkoda mi ich zniszczyć. Błażej znalazł akurat model Ash Grey, czyli szarą, stonowaną kolorystykę. Jak sam napisał autor, buty są praktycznie nowe, bez metki. Bardzo serdeczne gratulacje, no i życzę powodzenia w podsumowaniu całego miesiąca. Teraz lecimy do dwóch znalezisk Grzegorza. Jedno z nich mogliście ostatnio oglądać na moim Instagramie, jest to klasyczny, długi płaszcz Burberry, oczywiście vintage'owe wydanie, no i dodatkowo trzy itemy marki Stone Island za 60 zł w sumie, trzy bluzy, jak napisał autor, trzy w jego rozmiarze, pełen pakiet, czyli crewneck, hoodie oraz zip hoodie, wszystkie itemy z patkami, co nie zdarza się aż tak często. W sumie autor uzyskał 24 reakcje, bardzo serdecznie gratulacje. Teraz lecimy do znaleziska Oskara, który znalazł naprawdę przefantastyczną bluzę vintage'ową Hockups. Hockupsy jest to vintage'owa seria w klimatach anime i mangi. Na zagranicznych portalach aukcyjnych osiągają one naprawdę astronomiczne ceny, nawet po kilkaset dolarów. Mam nadzieję, że kiedykolwiek uda mi się znaleźć item z tej serii. Teraz lecimy do trafienia Julii, która ostatnio pojawiła się na moim Instagramie. W prawej ręce trzyma ona płaszcz Burberry w tej najpopularniejszej beżowej kolorystyce z klasyczną podszewką z kratą. W lewej ręce za to znalazła się kurtka marki Canada Goose, czyli kolejny lumpowy grail, który jeszcze nigdy nie zagościł w moim magazynie. Za oba itemy autorka zapłaciła 180 zł, więc bardzo przyjemna cena. Serdeczne gratulacje i dziękuję za pozwolenie na udostępnienie twojego znaleziska. Teraz znalezisko mojego imiennika Pawła, czyli koszulka Metina 2. Na tym kanale jest na pewno bardzo dużo fanów tej gry. Być może część osób mnie odsubskrybuje, ale nigdy w życiu nie zagrałem ani minuty w Metina. Za mało lata raczej pogrywałem w inne gry. Jeżeli kojarzycie na przykład taką grę Margonem, no to tam kiedyś mogliście mnie znaleźć. Kolejne trafienie, tym razem nadesłane przez Nikodema, czyli vintage'owa koszulka Nirvany. Być może się mylę, ale jest to model Silver. Jeżeli wyszukacie Nirvana Silver, no to najprawdopodobniej wyskoczy wam właśnie ta koszulka. Sorki, że nie będę tutaj rzucał dokładnie datami wydania płyty lub danego singla, ale nie jest to zupełnie mój typ muzyczny, więc nie chcę się tutaj wygłupić. Bardzo klimatyczna koszulka, OG wydania są jedne z droższych, jakie możemy znaleźć. Serdeczne gratulacje, uzyskałeś w tym tygodniu 7 reakcji. No i ostatnie wyróżnienie ląduje u Jakuba, który pochwalił się militarną kamizelką marki D-Square. Dodatkowo Jakub pochwalił się jeszcze bardzo klimatycznym polarkiem w pieski oraz Harrington Jacket marki YSL. W sumie uzyskałeś 11 reakcji, no i jest to ostatnie wyróżnienie w tym tygodniu. Serdeczne gratulacje, no i widzimy się w podsumowaniu tego odcinka. No i tak jak mówiłem, bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie tego materiału.
Mam nadzieję, że lumpowe trafy tygodnia oraz moje prywatne LPU wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście po sobie jakiś ślad, zostawcie subskrypcję, niedługo dobijamy 450 subskrybentów. Dodatkowo zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz napiszcie komentarz. Najbardziej mi zależy na waszych komentarzach, ponieważ uwielbiam je czytać i na nie odpisywać. No i żeby nie przedłużać, to by chyba było na tyle w tym materiale. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, na razie.